Top 3 najtańsze oferty, które nie wyglądają tanio. I serio, sam się zdziwiłem, jak to znalazłem. Pierwszy hotel, totalny sztos. Zjeżdżalnie, palmy, baseny i to wszystko z wyżywieniem. Nie jakiś budżetowy dramat, tylko naprawdę przyjemny standard. I do tego prywatna plaża, nie dzielisz się z tysiącem ludzi. Drugi, klimat idealny. Cisza, zachody słońca, trochę jak Grecja, ale jednak nie. Nie wiem, może to przez światło, kolory, może przez brak sąsiadów za ścianą. A trzeci, no tu to już sam się zawiesiłem, bo wygląda jak luksus z katalogu, a cena? Serio, taniej niż tydzień w Mielnie z goframi i deszczem. I nie, to nie Egipt, nie Grecja, nie Hiszpania. To Turcja, ale nie taka z tłumami i wrzaskiem. Taka, którą chcesz. Tylko taniej. Linki wrzuciłem w opis.